Trochę tych kabli jest. Wiem, że Was to może troszkę przerażać, ale tak naprawdę wcale to nie jest takie trudne. Te kable muszą być wszystkie pięknie poukładane. Nie może być takiego makaronu, dlatego teraz to wszystko robię. Dodatkowo, słuchajcie, jakie zegary może powiem. Będziemy mieli EGT, czyli temperaturę spalin, będziemy mieli ciśnienie oleju, takie rzeczywiste w barach, tak, żeby nie tylko kontrolka, bo kontrolka zaczyna świecić od 0,6, 0,7 bara. Jeżeli spadnie poniżej 0,6, 0,7, a przy pełnym ogniu to jest zdecydowanie za mało, dlatego chcę widzieć, co się dzieje z tym silnikiem, tak? Jakie to ciśnienie mamy przy pełnym ogniu, czy rzeczywiście on trzyma ciśnienie oleju takie jak trzeba. No i oczywiście boost, doładowanie. To doładowanie będzie o wiele większe niż normalnie. Normalnie w Lancerze mamy około 1,4 bara, 1,6, natomiast tu będzie około 2,2,2 bara. Także no będzie się działo.